Yeah, plenty. Hi, witam. Trzeci dzień jazdy z moją piękną skaniurą. Opona znowu zeszła po jednym dniu. Nie spodziewałem się, sprawdzałem dzisiaj, widziałem, mówię, że troszeczkę jest niżej, ale mówię, może ten gościu nie dopompował. Przyjechałem do firmy zrobić tutaj rozładunek, miałem dosyć ciężki kontener. Stoję pod rampą i koleś z boku mi puka, mówi, twoja opona wygląda nisko, tak do mnie mówi, nie? Ja mówię, poważnie, idę zobaczyć. No to poszedłem zobaczyć. Tak wam pokażę z daleka, bo nie chcę filmować tego pana, który tam jest, następny. I co się stało? Jechałem tutaj w koło i zauważyłem vana, że naprawia tutaj im koło. Zatrzymałem się i spytałem, czy może mi dopompować. Dopompował mi powietrza, jak tam coś walnęło w środku. Okazuje się, że jest po prostu pęknięta, felga jest pęknięta w środku, tak? Jakoś tutaj. I się dziwię, że ten gościu, który wczoraj mi nową oponę zakładał, że tego nie wykrył. Ja też patrzyłem i nie widziałem żadnych bombli ani hałasu, a teraz po prostu bum. No i zaproponowałem mojemu temu szefowi, bo on powiedział, że mam jeździć od garażu do garażu, bo on nie ma co zrobić i że mam dopompowywać. Ja mówię, o nie panie, tu jest serwis ATS. Mówię, zadzwoń sobie do nich, niech mi chociaż przełożą to na przód, a to niech dadzą tutaj, dam to do góry i będzie gitara, nie? Jakoś będę mógł dojechać do Leeds i do tego Birmingham potem. No i tak jakoś ogarniamy temat, także jakieś newsy będą, będę dawał wam update'y. Trzymajcie się.